Skąd masz tyle pu- punkcików? No wiesz, no. Za aktywność na kanale. Punkty się zdobywa za aktywność, za siedzenie na kanale, za rozmawianie. Także wiesz. Masz tyle punkcików, no bo jak widać, zasłużyłeś, żeby mieć tyle punktów. No. O. To będzie do misji potrzebne. Zabieramy to. Co to w lewym górnym rogu? To jest boss kanałowy tak zwany. Boss kanału i zbicie takiego bossa oznacza, że jest giveaway. Giveaway gierek albo giveaway sprzętu. Ostatnio był komputerowy sprzęcik, rozdawaliśmy dwie klawiatury, rozdawaliśmy dwie myszki i rozdawaliśmy jedną podkładkę Razera. A teraz chcieliście po prostu gry komputerowe, więc w niedzielę najprawdopodobniej, w tą niedzielę, która będzie, będziemy rozdawać gry na Steama albo też na inne platformy, zobaczymy, co tam ciekawego będzie. Także w niedzielę u mnie przeważnie są giveawayki sprzętu, no bo w niedzielę tak naprawdę najwięcej osób ma teoretycznie wolne, tak? I dlatego właśnie na niedzielę to przyszykowałem jak coś. Jak co niedzielę. Znaczy jak co giveaway w niedzielę. A jak tego bossa zbić? Wykrzyknik boss. Ale generalnie z subami na kanał, wsparciem kanału, wspierającym kanału, to zadaje H P bossowi. Czyli im więcej subskrypcji na kanale, tym więcej H P odejmuje się. E, oczywiście wsparcie. No i wspierające, wykupienie wspierającego, nie? Oko mi skoko, niedobrze. O ty. Dobrze go słyszałem, bo słyszałem krzaki. No nie wiem, gdzie on go zrobił, te krzaki, ale słyszałem go. No, widzę, że wylutowany trochę.
No w sumie jak tutaj już jestem, to chyba tutaj trzeba zaplantować, nie? Tutaj czy... Nie, to nie jest ten. To nie jest ten. Tu są dwa, tam jest jeden, dobra. Pomyłka, pomyłka. To nie o ten chodziło. Chciałem zaplantować i sobie go przeszukiwać, ale to nie o ten chodziło. No a wczoraj tak naprawdę zbiliście bossa. E, Rysiu wczoraj zbił bossa. Także dzięki Rysiowi będzie w niedzielę jakiś giveaway. Bo Rysiu wczoraj własnoręcznie utłukł tego bossa. A że bossem był Marcin, no to można powiedzieć utłukł Marcina. W ogóle zalicza mi tego, to, tego questa? Tak, dwa na dziesięć, dobra. A pan nie bierzesz? Nie, miejsce zajmuje tylko. Siemanko Andrew, witam ponownie. Okej. Po, dwa, po tysiąc osiemset za sztukę chodzi? O, ty to mogłem zabrać. <laughs> Czekaj, na razie tutaj mam jakiegoś kolesia. Spróbujemy go tylko ubić. I może się tam wrócimy po tą amunicję. No jeżeli tam był, to już chyba go nie ma, mi się zdaje, nie? Tak, nie ma go. Okej.
Masz jakiegoś aima do granatów? Tak. Aima w ręce i, i ten. I, i granat w nodze. Trzeba trajektorię, trzeba fizyki się uczyć. Trajektorię trzeba se wyliczyć, ciepnąć do góry i on spadnie. Poza fixem mam wyłączone. Oj. Czy ja tam kogoś widziałem? Czy to... Czy tam ktoś był? Czy mi się po prostu przewidziało to pod tym autem? Kurde, nie wiem, zaryzykuję, rzucę tam granat.
Ale to głośno jest. Leży tam ktoś. Ty. To nie gadajcie, że ja zabiłem gracza właśnie tamtego. On tu leży. Czy to jest go... Ty, to jest on. To jest ten gostek. Ale się musiał zdziwić koleś, że mu granat podleciał. <laughs> Ale się zdziwić musiał. To jest on.
А вот тут друган не бывал точно.
Czy dobrze kątem oka widziałem, że, że tu koleś jest? Dobrze kątem oka widziałem. Łupeczki, a. No potem za dużo nie pozbieram.
Ale on z P S u strzelał, dlatego mnie nie przebił. Ale miałem trochę farta, że kątem oka zauważyłem, jakby ktoś przebiegał. Panuj się? Ajajaj, beteki wyrzuciłem. To są beteki? No, bepeki. A dobra. A, weźmiemy sobie tą alfę, bo ona ma więcej trochę miejsca. To wyrzucimy, to weźmiemy, to weźmiemy, to wywalimy, to weźmiemy. Po te apeki mówicie, żebym się wrócił. To czekajcie chwilę, ja tylko sobie coś zrobię, ja tylko sobie zamarkuję te dwa, te dwa, te dwie łynki zamarkuję. Pyk. <laughs> Wychylisz lekko za krzaka i główka od razu. O! Ty! To moje apeki tam są. No nie. No nie, moje apeki. Ale albo apeki, albo misje. Apeki czy misje? Apeki czy misje? Dobra. Tylko teraz pytanie. O ty.
O! O! Czuję krew! U, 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 u. Lepiej, lepiej będzie z paką niż jakimkolwiek innym armorem, powiem szczerze. Dziwne. A ci ludzie mają cela, nie no, trzy razy mnie trafił. Trzy razy dostałem. Jaki stres i niezręcznie się czułem, jak, jak się zdenerwowałeś. Co? Co ty aż mówisz? Co ty gadasz? Ty, ale tam jakieś tłumiki zaś strzelają. Ja muszę iść dalej z misją. Ja, ja już mam koniec na dzisiaj, bo... Na teraz, bo ja muszę dalej do misji iść, ty. <clears throat> Kto to był? To był gracz. Gracz skaw zabił mi gracza. No nieźle. Ty, no ja nie mam tyle miejsca. Co to ma być? Już się pytam. Cio tam, nie strzelać. Bo T X, kurde, T X, no nie mogę, no. No nie mogę to wziąć, no. Ajajaj. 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 Ojojoj. Ojojoj. Boziu się ty, no. Jeszcze ten w ogóle z tym wszystkim.
Tam strzelają, tu strzelają. Te apeki jeszcze mi wziął, no. Wziął mi jeszcze te apeki, no co za gracz. Dobra, ida stąd. Ida, ida stąd, bo to... Jo, się kręca, tam jeszcze wybuchy, no. Cio tam, bo mam stresa teraz. No oni chcą, żebym tam podszedł, no. No i tam chcą, no. Jezus, ale się biją. No oni chcą, no nie, no jak ja potem zginę, to co będzie, no. O Boże, ty. Jaka wojna. To skawy się biją raczej, gracze już. Siemanko Piotr, witam. To znaczy skaw gracze się biją, no. <clears throat> Tak, tak troszeczkę, tak tutaj zobaczymy, o, tak stąd, nie? Nie będziemy się pokazywać, ale tak stąd, o, o. No i tam się nic nie dzieje, dokładnie. Dołożyłeś szesnaście giga do gry? No powinno lepiej działać, no.
Dobra, gdzie ja muszę teraz iść? Yy. Hmm, tam chodzi snajper. Donk, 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 donk. Dobra, nieważne. Łocie ty. Halo, nie strasz. Um, czekajcie, co ja muszę teraz zrobić? No ja muszę iść zamarkować jeszcze jednego Tigera. Czyli tędy, tędy trzeba pobiec. Zamarkujemy jeszcze jednego Tigera. Siemanko, Dotan, witam. Dobra. Tu jest Tiger. Do zamontowania. Okej. Co to było? Normalnie odszedł z hukiem. <laughs> Dobra, i tutaj chyba trzeba zaplantować tą kamerę, nie? Gdzie tą kamerę? A czekajcie, ja muszę chyba ją wycią- wyciągnąć? Halo? To jest, tu jest droga do portu, nie? Wiecie może, gdzie tą kamerę, kamerę trzeba zamontować? Bo tak za bardzo teraz nie wiem. Bo droga do portu, tu jest droga do portu. Ale gdzie ją dokładnie trzeba zamontować? Siemanko, Bloody, witam. No cię nie było na, na tym, na live'iku? No dawno, dawno. Na słupie?
Ale gdzie na elektryku, bo tu nie ma nic. Nie, biała budka też nie. Jak się nazywa ta misja? Jak zaraz wam powiem, jak ona się nazywa. Yy... Ona jest u Skiera. Nie, czekaj, u Skiera? Tak. Ona się nazywa Informate coś tam Men's Armed. Tu macie nazwę. Teraz nie wiem za bardzo, gdzie ją mam za ten... Zaplantować. Kontenery niebieskie na skrzyżowaniu? Koło niebieskiego kontenera. Ale to tam? Po drugiej stronie mostu, czyli tam. Ja się kręca. Powracamy się. O piątej rano na mapie jest jeszcze ciemno? Tak, jest jeszcze ciemno.
W krzaku... Krzaku po lewej stronie, gdzie masz niebieskie kontenery. To tutaj, tak? O Jezu, tutaj muszę podłączyć. Dobra, dobra, już Linson widzę, no, no, no. To tutaj jest. Dobra, to chowamy, będzie ukryta kamera. Pyk. A to nawet i dobrze, bo... Bo mam tutaj wyjście. Ukryta kamera, tra la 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 la. Ukryta kamera, tra la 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 la. Ja myślałem, że to jest tam, ale tam tak samo jak właśnie jak ktoś tam mówił, tam, tam może nie jest droga, tylko coś innego do portu, nie? A droga jest tutaj. Dobra. To się wróciliśmy, zrobiliśmy tyle. sześć tysięcy expa, raz, dwa, trzech, czterech graczy udało mi się zabić. No intensywnie było na tym spawnie, a potem tylko wykonaliśmy sobie misję.